Jeśli chorujesz, to dlaczego tego nie zmienisz? Odpowiesz mi, no jak, przecież lekarze próbują i nie ma sposobu. Od lat się leczę. No to spróbuj coś nowego. Jeżeli robisz coś od lat i to nie daje rezultatu, to nie spodziewaj się, że jutro da ci ten rezultat. Raczej będzie tak samo, jak było w poprzednich latach. Dzisiaj Ci zaproponuję coś, co możesz wypróbować kompletnie bez ryzyka. Udostępniam Ci ten film, żebyś mógł właśnie poznać taki przykład. To jest jeden z wielu przykładów, ale ten spodobał mi się najbardziej, więc się z nim Tobą podzielę. Jest krótki bardzo. I z niego dowiesz się, co się stało w pewnej rodzinie, w której urodziło się głuche dziecko. Oczywiście nie mogę Ci zagwarantować, że zawsze każdemu, Tobie też akurat na 100% też pomoże w Twojej chorobie, ale nic nie ryzykujesz, ponieważ firma zgadza się, żebyś przez 3 miesiące testował ten produkt i jeśli nie spełni on Twoich oczekiwań, możesz poprosić do 90 dni o zwrot pieniędzy. Tak więc nic nie ryzykujesz, spróbować warto. Może w Twoim przypadku zadziała tak właśnie, jak w przypadku tego dziecka.
Słuchajcie, ja w tej chwili jestem w samochodzie, jak widać. Wracam z kliniki. Mam już dokumenty świadczące o tym, że uwaga, moje dziecko 21 września minie 2 lata, kiedy przyszło na świat, niesłyszące. Miał rok i 4 miesiące, kiedy lekarze stwierdzili, że no niestety uszy się nie rozwinęły w środku, motorycznie nie ma szans na to, żeby moje dziecko słyszało, słyszy w 2% i tylko i wyłącznie wszczepienie jakichś tam implantów w główkę dziecka spowoduje to, że może w jakiś sposób słyszeć. Dzisiaj dowiedziałam się, że moje dziecko słyszy w 75%, a lekarze nie wiedzą, co się stało i jak to się stało. Więc z pełną dumą, słuchajcie, wyryczałam się już dzisiaj, więc płakać mam nadzieję już nie będę, ale z pełną dumą mówię, że po 3 miesiącach klejenia X39 na ciele mojego tu siedzącego z tyłu, o tego maleństwa, to maleństwo słyszy z 2% na 75% słyszalności na oba uszy. Jestem dumną mamą i bardzo dziękuję za X39. Słuchajcie, ja naprawdę ryczałam dzisiaj dobre 2 godziny. Jeszcze nie dotarłam do domu, jeszcze nie ochłonęłam, ale pierwsze co zrobię po powrocie do domu, to jest skan dokumentów, wymażę tylko pesele, nie pesele i po prostu robię pełną dokumentację dla Was do wrzucenia na stronkę, bo naprawdę no, X39 działał cuda w całej mojej rodzinie, ale to jest chyba jeden z największych cudów, jakie w ogóle w życiu widziałam.
Jeżeli chcesz poznać więcej takich przykładów albo dowiedzieć się czegoś więcej lub chcesz, żebym Ci pomógł zdobyć te plastry, to skontaktuj się ze mną, napisz do mnie lub zadzwoń.